Jak tutaj przychodziłem, słyszałem nazwy Atletico, Bayern, takie wielkie firmy tutaj grały, a to mecz ADM SSC, firmy porządnej, solidnej, widowiskowej, efektownej, dzisiaj z jednym golem.
SC. Dzisiaj tylko z jednym golem. Wynika to z tego, że mieliśmy braki w składzie, ale na pewno też dlatego, że zawiodły nasze fanki, które nie pojawiły się na meczu. Wcześniej zawsze były, grało się znacznie przyjemniej.
Będziemy obserwować, bo to rzeczywiście zjawisko pozytywne i nakręcające wszystko, co się wokół futbolu dzieje. Pozdrawiamy, w tym tkwi wasza siła, w fankach, w motywacji, w mobilizacji.
W fankach też już powoli zaczynają się nas śmiać z nas w firmie, ale trenujemy i mam nadzieję, że będzie lepiej.
No właśnie, firma, zespół firmowy, przyjacielski, ADM, jak można rozszyfrować ten skrót?
ADM SSC to jest Archer Daniels Midland Shared Service Center. Świadczymy usługi księgowe i to także controlling właśnie dla tej amerykańskiej firmy.
Firma amerykańska, myślałem, że jakby macie tutaj taką sympatię dla futbolu włoskiego, bo jeden Cannavaro koszulka, drugi koszulka Interu, ale niekoniecznie, czy dobrze myślę?
Nie, nie, jak widać prezentujemy ofensywny <laughs> styl gry, dużo bramek pada, co prawda na naszą niekorzyść, także hiszpański football.
Ale no właśnie, jak się wam dzieje w tej lidze? Strzelacie więcej niż jeden gol na mecz, macie punkty, jak to wygląda?
Aktualnie, z tego co wiem, zajmujemy chyba przedostatnią pozycję, niestety wynika to też z braków kadrowych, ale jest to nasz pierwszy sezon, także mam nadzieję, że będzie jeszcze lepiej.
Rozmawiacie o tym, jak macie grać, co macie grać, jakby dopiero to się kształtuje zarządzanie zespołem, tak? Czy stylem, czy sposobem, czy składem.
Tak, rozmawiamy o składzie, o stylu, o taktyce, ale oczywiście nie w pracy, nie możemy poruszać takich tematów, musimy zająć się tylko pracą.
No dlaczego? No, to Ciamajdy to był trudny zespół, jeden z faworytów tej ligi, a więc do przerwy sobie radziliście całkiem nieźle.
Trudno. Tak. W drugiej troszeczkę się niestety posypało, no ale musieliśmy atakować, żeby zdobyć bramki.
Jak gdybyście mieli dobrać jednego zawodnika, to na jaką pozycję?
Dobrać jednego zawodnika to...
Albo poszukać jednego w waszej firmie.
O! Myślę, że nie wiem, może ktoś z przodu, bramek brakuje, może ktoś na tą pozycję.
Takie plany na przyszłość, budowanie mocnego, silnego zespołu na wzorach hiszpańskich, tak? Dobrze.
Na wzorach hiszpańskich, tak, ofensywny football. Myślę, że mam nadzieję, że zagramy także w lidze halowej zimą, w rundzie jesienno-zimowej i mam nadzieję, że lepiej nam pójdzie.
Powtórzę to po raz kolejny. Widziałem takie zespoły, które zaczynały z jedną bramką, a kończyły jako mistrz ligi, także tego wam życzę.
To dziękuję bardzo.